Cześć, właśnie trafiłem do kolejnego dungeonu. Zupełnie nie wiem, co się tu spodziewać. Na razie walczę na auto, jest jakiś Gorgos. No, zobaczymy, przynajmniej to jest jakiś pierwszy stage, co on nam tutaj daje. Więc na pierwszym stage'u szybkie zwycięstwo. Na razie daje tylko złoto i experience, ale mam nadzieję, że daje coś jeszcze. To już jest drugi, tak? Yy, tak, Burning Land. No dobra. Czy tu są jeszcze jakieś wskazówki? O, sugestia drużyny. Nie, no Heroesów to nie potrzebuję. O, mamy to tutaj. Yy, co tutaj? Ach, tutaj mamy, co on robi. Skorcza. I dużo takich cech. No dobra, słuchajcie, zobaczymy, jak się zatniemy. Jak to będzie wyglądało. Więc drugi poziom. On już ma od razu jakieś buffy na sobie. A my mamy te skorcze. Sam potworek fajnie wygląda. No, nasi tacy jeszcze na tym drugim poziomie spokojnie go tu załatwiają. Znowu zwycięstwo. Dobra. No ale to słabe te nagrody. Jak tylko właśnie za first clear. Złoto i potki. Ciągle jeszcze właśnie jakaś ta energii mam nadmiar. Znaczy fakt, że się tylko loguję wieczorem, no i tam staram się coś zrobić póki co. No ale pewnie powinienem rozsądniej tutaj energią gospodarować. O, ale nas rzucił.
<laughs> No, te animacje całkiem sympatyczne. O, mogę coś jednak wyświetlić podczas walki. Co on potrafi. Czerwona furia, znaczy szaleństwo w sumie. Usuwa te doty. A, dot to jest burn, chill, bleed, czyli wszystkie takie... O, nie zdążyłem doczytać. O, ale fajnie, że co chwila ktoś inny zostaje M V P. To znaczy, że przydają się ci ludzie w zespole. No to tak zbiegło, atakujemy e, chyba już czwarty poziom. Gorgos jest na trzydziestym szóstym. No moi to są taki dwudziesty siódmy poziom, powiedzmy. Zobaczymy, czy sobie poradzą. Może staminę powinienem na coś innego wykorzystywać, no bo na razie i złoto, i właśnie X P potki mam. O, to już dobrze, to już ta moja tutaj Sigran prawie nie żyje. A on tutaj, o, lewe ramię jeszcze, o, tego nie wygramy. Ok, czyli w tym momencie się zaciąłem i trzeba będzie albo przebudować drużynę, albo jeszcze wzmocnić tych bohaterów, których mam. A czy tu jest jakieś w ogóle wycofanie się z walki? A zaraz nie będę musiał, bo wszystkich wykończę. Okej, tak, ja pomogę się wycofać. No ale widać, że już ten poziom to, to nie bardzo. I tak doszliśmy do trzeciego. No to tak jak podobnie jak w tym poprzednim dungeonie. Gorgos aplikuje ten dot, usuwa ten dot i jeszcze jakiś Gorgos Slayer. Aha, kto tu go pokonuje? No to niewielu bohaterów mam z tego na dobrą sprawę, więc zaatakowałem taką drużyną kompletnie tutaj nieprzydatną. Tutaj mam tych dwóch ewentualnie. No tego też mam Uncommona. O właśnie, właśnie o healerze myślałem, że mógłbym Izoldę trafić, no bo ona mi się też fabularnie kojarzy. No, czyli ten się przyda na pewno, jest jakimś tam Gorgoslayerem. Mm, pozostałych na razie nie mam.
No i tutaj. Okej. No, jakiś skok rzuca na bohaterów. Może detonować to dot. Efekty tego dot, bo tak jak widzieliście, było tych kilka tych efektów. I teraz tak, bez skillu, które usuwa te debuffy de facto, no możemy szybko podlegać tym obrażeniom. Gorgos ma bardzo wysokie H P. No i trzeba także dot ataki na niego stosować. No dobra, to na razie mi to wystarczy. A więc widzimy kolejnego bossa. Nie wydaje mi się on taki na razie przynajmniej istotny na początku gry, no bo tak jak widzicie, jest tu albo złoto, albo X P. No złota to mam póki co, nie wydaje, a X P też tam jakieś było. Ale no już warto wiedzieć przynajmniej właśnie kogo tutaj, tutaj są jego skille opisane i te właśnie dot, co on daje, jakieś krwawienie, płonięcie, trucizny i jeszcze tam jakieś inne. Jeszcze nie wiem, jak to tutaj w tej grze do końca wygląda. Natomiast fajne jest to, że podają, jakie, jacy tutaj bohaterowie mogliby być na niego przydatni. Tak, tak, Izoldę bym chciał trafić, to by było coś takiego, na pewno by się przydała, bo to był healer, już mówię od iluś odcinków, że, żeby się przydał. No dobra, słuchajcie, to znowu taki malutki rekonesans drugiego dungeonu, a oczywiście będziemy pracować nad jakąś porządną drużyną, żeby tam lepsze sukcesy odnosić. No to dzięki, do następnego, cześć.